Taki największy dla mnie problem z, nie wiem, nie wiem jak to nazwać, brak szacunku, niechlujstwo, nieposzanowanie polskiej widowni, było puszczenie gameplayu z angielskim dubbingiem. Naprawdę wielki szacun dla tych ludzi. Ale to jest polska gra. <laughs> Ja wiem, że ten argument był używany przeciwko Taumaturgowi, ale to nie jest ten case. Możemy o nim porozmawiać kiedy indziej. Ale to jest, wiecie, polska gra, polska widownia. Przyjeżdżacie jakby do matecznika tego Wiedźmina. Tutaj Wiedźmin został stworzony, tutaj C D Projekt Red ma swoje e, biuro, tutaj powstało, ta gra tutaj powstała. I naprawdę mogli się postarać, szczególnie przy cenach biletów, które oscylowały wokół trzystu do czterystu złotych. Mam wrażenie, że większość fanów są też zżyci z tymi aktorami głosowymi, z tym Geraltem, który brzmi jak polski Geralt, jak pan Jacek brzmi, z tymi wszystkimi głosami, które były w polskiej wersji gry. I nie jest to, nie jest to problem oczywiście językowy, jest to problem y, takiej wczuty na koncercie, bo głosy są po angielsku. Ja wiem, że to jest dużo pracy, bo sam siedzę w tej branży i wiem, jak to wygląda i że to, to są tylko cztery koncerty w Polsce, ale naprawdę to było takie... Brak szacunku to jest chyba za duże słowo, ale takie miało się poczucie, że było to zrobione, że Polacy zostali troszeczkę potraktowani jak Polacy na odpierdziel. I szczególnie to boli, że no tak jak mówię, no, Wiedźmin jest bardzo, bardzo polski.